No dawaj.
No, siemano, tutaj Bolek, jesteśmy na Tarchominie. Już drugi odcinek do Red Bulla nagrany na Tarchominie. Pokażę wam, o co chodzi w akcji Red Bull Skate Arcade. To już piąty poziom.
Szósty chyba już.
Szósty.
No bo był Oli.
Ollie, kickflip, shove it, hippie jump, no slide i wciasek, szósty. Kurczę, liczyć nie umiem.
No.
No, to już szósty poziom, 50-50. Nie wiem, czy poradzę sobie z tym. Ogólnie spróbuję może na rurce na flacie. Trochę się boję. Ale no, tak to wygląda. Trzeba zrobić lepiej niż ja, żeby wygrać buty DC, kamery Sony i Bony. No.
Nieśmiertelny żart.
Tak, nieśmiertelny żarcik, zawsze się podoba. No i no, tyle. Polecam, startujcie, startujcie w Red Bull Skate Arcade. Fajne nagrody do wygrania, można wyjazd do Barcy wygrać, spotkać się z Madares Ups. No.
Będzie to?
No, a nie będzie? Jak mówił, że będzie, to będzie. Powiedział, że do zobaczenia w Barcy. Nauczyłem się już angielskiego trochę.
To w ogóle są naklejki. Nie wiem, skąd oni mieli te naklejki.
Tak, mieli na pewno. Dobra. Pokażę wam, jak działa ten 50.
Gdzie zrobić? No to dawaj na pierwszym, żeby nie było na tym.
No. Na tym? Dobra, to na tym zrobię.
Ale także z tej strony? Czy zawracając?
Nie, od razu robię.
Albo do soboty. Chwila. Potem jadę.
No, trzeba zrobić troszkę lepiej niż ja.
Nie postarałeś.
No ja nie umiem lepiej, ja się nie znam.
A na poręczy?
Kurczę, musiałeś? <laughs> Nie umiem. Nie umiem, boję się na poręczy zrobić niestety. Jestem ciepła klucha i nie potrafię. Ale mogę na rurce na flacie pokazać, jak to wygląda.
No to po. Tylko ładne, jakieś szybkie, wiesz. Tylko jakieś takie w tempo.
Mogę jeszcze zrobić na tym kąciku.
Ale zejście w kąt?
No tak. O.
Chyba tych fifciążków wystarczy. No już kumacie, o co chodzi, jak ten trik wygląda. No. Można chyba w sumie też na quarterze zrobić, to czy ja nie umiem.
A zrobić takie przez całość?
Nie, bo to na frontside, to sami ostrzy gracze robią.
Jak to na frontside? Przecież jedziesz se tędy.
Ale to ja zrobię takiego backside 50.
A, bo to no tak, rzeczywiście.
No to trzeba frontside, pamiętajcie, że to jest frontside 50, a nie backside. No. No może zrobię jeszcze parę trików, żeby was troszeczkę zachęcić do tego moją skromną jazdą.
Pa, to było backside.
No to było backside.
To tak nie róbcie.
To już nie wygra. No to pamiętajcie, lepiej niż ja i można wygrać fajne nagrody i wyjazd do Barcy.
W ogóle jest taka akcja, że jak ktoś chyba zaliczy do 14 maja wszystkie poprzednie 5 etapów, to wygrywa jakiś pakiet naklejek.
Pakiet naklejek?
<laughs> No.
To ja też chcę.
No to za późno.
Kurna. Nie! Jeszcze mam ze 2 dni albo 3. Dzisiaj jest 11.
No ale to... No to zaraz dogramy.
<laughs> Dobra. No to pokażę jeszcze wam może na poręczy fiblika.
To weź parę trików.
Albo coś, bo fiblika to my.
No to dawaj.